Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Pani M Kuchnia Smakowita. Dzisiaj pokażę Wam przepis na wigilijne uszka z grzybami do barszczyku. Życzę Wam smakowitego dnia i zapraszam na filmik. dwadzieścia gramów grzybków namoczyłam przez noc. Dzisiaj tą wodę wylałam, grzybki wypłukałam i gotować je będę teraz w nowej wodzie przez jakieś dwadzieścia minut od czasu zagotowania się wody. Ugotowane grzybki odcedzę teraz z wody. Odcedzone odstawię teraz do ostygnięcia. Wodę po gotowanych grzybkach zachowuję, zazwyczaj dodaję ją do wigilijnego barszczu. Wodę tą możecie również dodać do gotowania kapusty na pierogi z kapustą i grzybami. Jedną cebulę oraz jeden czosnek drobniutko pokroję. Na maśle zeszklę cebulę i czosnek. Zeszkloną cebulkę ściągam z grzania i również odstawię ją do ostudzenia. Ostudzone grzybki teraz bardzo drobno pokroję. Drobno posiekane grzybki przełożyłam do miseczki. Teraz dodaję do nich usmażoną cebulkę oraz czosnek. Całość doprawiam solą. Soli dajcie do smaku, tyle ile lubicie, oraz świeżo zmielonym pieprzem. Pieprzu zazwyczaj dodaję do mojego farszu sporo. Lubię, jak są ostre. I całość dobrze wymieszam. Grzybki po ugotowaniu są zazwyczaj bardzo soczyste i wydzielają sporo soku. Dlatego dodaję do mojego farszu jeszcze łyżkę bułki tartej. Bułka tarta wyciągnie nam wilgoć z grzybków. I mój farsz na uszka jest gotowy. Zaraz będę je kleić. Teraz podzielę je na mniejsze części, które będę wałkować i lepić z nich uszka. Resztę odkładam na bok i przykrywam ściereczką. Najpierw wyrównuję boki. Staram się pokroić je w miarę równo, żeby uszka były takiej samej wielkości.
Na każdy z kwadracików wyłożę farsz i lepić będę uszka. Ok, następnie lepię uszka. Łączę ze sobą dwa rogi mojego pierożka. Zlepiam boki. Farsz dobrze trzeba upchnąć do środka. I dwa rogi sklejam ze sobą, owijając wokół palca. I tak powstaje mi malutkie uszko. I tak postępuję z moimi uszkami aż do wyrobienia ciasta i farszu.
Gotowe uszka wrzucam na gotującą się wodę. Kiedy uszka wypłyną na powierzchnię wody, pogotuję jeszcze trzy minutki i wyjmę z garnka. Uszka wrzucam na osoloną wodę. Pierożki wypłynęły już na wierzch. Teraz pogotuję jeszcze trzy minutki. Gotowe uszka wyławiam na talerz. I moje uszka są gotowe. Tak się prezentują.
I tak oto, kochani, moje uszka są już gotowe. Jeżeli przepis Wam się podobał, to jak zwykle proszę dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie na mój kanał, jeżeli jesteście nowymi widzami, aby móc oglądać następne filmiki. Bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam, życzę Wam smakowitego dnia i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!